Witajcie w gminie Dobra. To idealne miejsce na wasze weekendowe wycieczki. Nasza gmina leży na terenie Wzniesień Szczecińskich i w Puszczy Wkrzańskiej. Naturalne krajobrazy umilą wam czas, który u nas spędzicie.
Gmina Dobra położona jest niedaleko miasta Szczecina, graniczy z dwóch stron z dużym właśnie miastem Szczecinem i uważam, że wszyscy mieszkańcy mieszkający w Szczecinie powinni poznać okolice leżące, okalające miasto Szczecin i dlatego warto odwiedzić gminę Dobra, gdzie można wypocząć, zobaczyć dużo ciekawych, atrakcyjnych rzeczy oraz popodróżować.
Dobra Szczecińska to idealne miejsce dla miłośników przyrody. Tereny Puszczy Wkrzańskiej to obszar objęty programem Natura dwa tysiące. To naturalne miejsce spacerów, wycieczek rowerowych czy uprawiania Nordic Walking. Na terenie gminy możemy odwiedzić otulinę rezerwatu przyrody Świdwie. Sam rezerwat to unikalny w skali europejskiej rezerwat ptactwa wodnego i błotnego. Świdwie to miejsce lęgu między innymi orła białego. Są tu również czaple czy żurawie. Wraz z granicznym jeziorem Stolsko to teren oczekujący na rozwój infrastruktury turystycznej, wypoczynkowej i sanatoryjnej. Naszą atrakcją są również malownicze miejsca i wiele unikatowych zabytków sakralnych. Zaczynając wizytę w naszej gminie od Dobrej, warto zobaczyć kościół zbudowany w trzynastym wieku. Nasza gmina to wręcz turystyczny szlak średniowiecznych kościołów. W Bezrzeczu zobaczymy piętnastowieczny kościół pod wezwaniem Maryi Królowej Różańca Świętego. Mury tej niewielkiej salowej świątyni zbudowane są z granitowych otoczaków. Kolejny trzynastowieczny kościółek z kwadr granitowych zobaczymy w Mierzynie. Warty uwagi jest również dziewiętnastowieczny wiatrak Koźlak, jedne z niewielu takich obiektów w całym województwie zachodniopomorskim. Średniowieczne kościoły zobaczymy również w Buku czy Wąwelnicy. W Stolcu, wsi położonej nad urokliwym jeziorem, możemy zobaczyć barokowy pałac z siedemnastego wieku czy pochodzący z tego samego okresu kościół. Sporą atrakcją jest również pomnik nagrobny Jurgena Wilhelma von Ramin, siedemnastowiecznego właściciela ziemskiego. Dobra to nie tylko rekreacja, ale i sport. Tereny rekreacyjne, place zabaw i boiska sportowe zobaczymy w całej gminie. Z kolei Wołczkowo oferuje bazę noclegową i agroturystyczny wypoczynek. Ponad połowę gruntów zajmują w naszej gminie tereny rolne. Dlatego już dziś chcielibyśmy Was zaprosić na nasze dożynki gminne.
Zapraszam wszystkich mieszkańców gminy Dobra oraz gości i mieszkańców Szczecina na dożynki, które odbędą się piętnastego sierpnia o godzinie dziesiątej trzydzieści na stadionie sportowym w Dobrej.
A będzie jeszcze wiele, wiele więcej. Już dziś zapraszamy do Dobrej. U nas zawsze jest dobrze.